Dobrze, ja wiem, tylko że
Plan kobiet i mężczyzn.
Kobiety i mężczyźni to kolejna premiera Teatru Rondo, działającego od kilku lat przy Rybnickim Centrum Kultury. Na czterdzieści osiem godzin przed premierą zajrzałem za kulisy, aby podejrzeć, jak idą przygotowania. Mimo stosunkowo późnej pory, prace nad spektaklem szły pełną parą.
Tekst się narodził w głowie mojego kolegi Bartłomieja Kamińskiego we Wrocławiu. Nie, nie jest to sztuka, która już była wcześniej wystawiana. Nie, to jest na potrzeby naszego zespołu tekst został napisany.
Spróbujcie po tym kole chodzić bardziej, no. Żeby się nie zgubić mi.
Tym razem mamy do czynienia ze spektaklem komediowym, który w zabawny sposób traktuje zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Praca nad każdym spektaklem wymaga sporo determinacji i zaangażowania. To nieustanny dialog aktora z widzem.
Jesteśmy na początku drogi, bo premiera dopiero jest początkiem, to jest pierwsze zmierzenie się aktora z publicznością, więc jesteśmy jakby na początku swojej drogi. Spektakl komediowy, ale z nutą refleksji.
Gdzie pod płaszczykiem komedii skrywa się dramat. W spektaklu młodzieńcza wiara w ideały i wartości przeplata się gdzieś ze współczesnością, w której zacierają się granice między tym, co prawdziwe, a tym, co fikcyjne. Bohaterki wyruszają w podróż obfitującą w różnorodne wydarzenia, które stają się pretekstem do odkrywania na nowo relacji damsko-męskich.
Kierunkowskazy. Prawy, lewy, awaryjne.
No ja tam lubię sobie pojeździć.
To jest mężczyzna.
To bez wątpienia kolejna interesująca propozycja w wykonaniu Teatru Rondo. Spektakl wspólnie z zespołem wyreżyserowała Izabela Karwot, muzykę skomponował Jarosław Hanik, zaś oprawa świetlna spoczywała w rękach Tomasza Porębskiego.
Promocja promocją, a ty masz być doma! I raz to ma być, rozumiesz?